Przyjrzymy się tu pokrótce niektórym z powszechnie spotykanych błędnych przekonań co do dobrego słuchania. Opiszę też kilka ogólnych typów słuchaczy, które zidentyfikowałem przez lata pracy. Im lepiej zrozumiemy przewidywalne błędy popełniane przez każdy typ słuchacza, im lepiej zrozumiemy własne niebezpieczne cechy, tym łatwiej będzie poradzić sobie z niedostatkami w słuchaniu. Kiedy już określimy typowe pułapki i pokażemy, jak ich unikać, przeprowadzę cię przez to, co moim zdaniem stanowi podstawowe zasady dobrego słuchania. Po pierwsze opowiem o szacunku. Menadżerowie często wpadają w przewidywalne schematy interakcji z otaczającymi ich ludźmi i mogą przyzwyczaić się do takiej rutyny, która może uniemożliwiać produktywną komunikację. Jednak najlepsi menadżerowie są zawsze czujni i wiedzą, że cenne myśli mogą ukrywać się w najmniej prawdopodobnych miejscach. Nie uznawaj za oczywistość niczego spośród tego, co usłyszałeś, i staraj się zachować szacunek dla pomysłów wszystkich kolegów. Następny etap może wydać się oczywisty. Śledź cicho. Aby usłyszeć to, co jest naprawdę ważne, musisz zejść z drogi, którą podąża rozmowa. To nie jest dobry czas na stawanie w świetle Jupiterów ani udowadnianie, jaki jesteś mądry. Nie musisz milczeć jak grób, jednak powinieneś mówić tylko po to, by pozwolić rozmówcom powiedzieć to, co chcą. Później będę mówił o założeniach, które uważam za jedne z najważniejszych przeszkód w poprawnym słuchaniu. Okopywanie się założeniami sprawi, że staniesz się głuchy. Jeśli pozwolisz na ich zakwestionowanie, będziesz lepiej przygotowany na niespodzianki i bardziej elastyczny w działaniach i decyzjach. Na koniec przedstawię kilka technik pomagających w skupieniu się na tym, co się dzieje i co jest ważne. Buddyści mówią czasem o uważności, stanie, w którym całkowicie opróżniasz umysł, ale jednocześnie starasz się stanąć na zewnątrz zdarzeń, po to, by lepiej obserwować i analizować i intelektualnie je rozumieć. Dobry słuchacz musi robić to samo. Oczyścić umysł z założeń, wrogości, irytacji i przyzwyczajeń, aby otworzyć się na świeże idee, a jednocześnie myśleć krytycznie i stale zachowywać czujność. Jeśli dobrze słuchamy w biznesie, nasz mózg będzie szybko zapełniał się kolejnymi warstwami informacji i pomysłów. Co mamy zrobić ze wszystkimi tymi danymi? I czego dokładnie powinniśmy szukać? W drugim rozdziale opowiem o tym, jak uporządkować cały ten chaos. Przyznaję, że słuchanie rozmów jest chaotyczne, jednak mamy możliwość wprowadzenia tu organizacji. Wszyscy wiemy, jak ważne jest katalogowanie informacji we właściwie prowadzonych archiwach. Niezależnie od tego, czy wychowaliśmy się na kartonowych teczkach i trzaskających stalowych szufladach, czy nosimy ze sobą wirtualne biura w laptopach czy smartfonach.
Kluczem do dobrego słuchania jest zbudowanie we własnej głowie systemu organizacji informacji i zadawanie takich pytań, by nasze teczki i szuflady w odpowiedni sposób się zapełniały. Poświęcam jeden rozdział na każdą z poniższych kategorii reprezentujących etykietki na szufladach, które wykorzystuję do organizowania moich danych. Dotrzyj do sedna. Czasem proste wyjaśnienie, na czym dokładnie polega konkretne marzenie, pragnienie czy misja stanowiąca podstawę dyskusji, może wszystko zmienić. Zrozum plan. Jak mamy dotrzeć od A do B? Jeśli mamy być w stanie dotrzeć do sukcesu, musimy zrozumieć każdy krok na drodze. Poznaj zespół. Czy tematem dyskusji są ludzie i na ile dobrze będą ze sobą współpracować? Bądź świadomy tego, jak dobrze sobie radzisz. Miej świadomość ryzyka i nagród, miary i odpowiedzialności, które mogą wiązać się z efektywną realizacją planu. Pamiętaj o czynniku ludzkim. Ludzie to nie roboty. Cechy charakteru i osobowości mogą wpływać na to, jakie informacje będą przekazywane. Trzecia i ostatnia część omawia przejście do działania. Ostatecznie słuchamy dlatego, że musimy podejmować trudne decyzje, które wpływają na naszą działalność. Mówię to o tym, co należy zrobić ze wszystkimi niezbędnymi informacjami, które zbierzesz i uporządkujesz przy użyciu technik opisanych w pierwszych dwóch częściach książki. Wierzę, że słuchanie jest motorem efektywności, zarówno jeśli chodzi o ciebie, jak i całą organizację. Zacznę więc od mówienia o tym, w jaki sposób lepsze słuchanie może poprawić twoją zdolność oceny i pomóc ci w podejmowaniu lepszych decyzji. Potem przejdę do omówienia efektywności zespołowej oraz tego, w jaki sposób twoje dobre słuchanie poprawi funkcjonowanie całej organizacji. Nawyki, jakie wypracujesz podczas doskonalenia umiejętności słuchania, będą wywierać wpływ na wszystkie obszary twojej organizacji, zmieniając jej kulturę i podnosząc poziom skupienia, efektywności, bezstronności, kreatywności i szacunku. Wszyscy dobrzy liderzy w biznesie, jakich kiedykolwiek poznałem, starają się poprawić jakość własnych decyzji i funkcjonowanie własnych organizacji. Dobre słuchanie może pomóc w tej kwestii.